Z tej strony Król Ogórek z kanału xbro Jr, a ze mną jest oraz
pabloecobanan
Szymon i Banan.
I TV1 Orzech.
Ale on nie będzie występować w naszym odcinku. Więc teraz zatrzymam nagranie i zobaczycie się, jak wbijemy ze skrzynek. Pa!
Cześć.
Już. Siemanko, powróciliśmy, zbiliśmy trochę skrzyneczek i 5 big boxów i mamy 4 nagrody z Alei Pucharków.
150
No i będziemy otwierać, ale najpierw weźmiemy sobie big boxy.
klejnoty tylko odbierz.
Otwieramy najpierw big boxy.
No, nic, żeby nie wpadło.
Jeśli nie wpadnie, to będziemy mieć problem. Ale nie, na pewno będzie jedna postać, bo Dynamike.
A Dynamike to na końcu odbierzemy.
No tak, ale będzie przynajmniej jedna postać. No i najpierw no dobra.
Przepraszamy za jakieś hałasy.
Lub że nic nie mówimy, ale mamy takiego...
Jakiś dzieciak przyszedł, nam przeszkadza nagrywać.
No więc przepraszam, jak będzie się darł, ale to nie nasza wina. No i co, najpierw może otwiera niech Paweł.
Pablo jest
50 skrzynek. Ja przytrzymam.
Daj.
Nie, dobra.
Będę miał lepiej.
Ale nie stukaj tak, bo
Pieniądze, kiełek, Max. Mhm.
Ale nie stukaj tak mocno.
Wiem, pieniądze do Leona.
Nie stukaj tak mocno, Do Leona 5.
5, do Nity 5.
No i nic nie ma. Teraz 16 monet, 6 punktów do Karla i 6 punktów do Rozy.
Pieniądze. Ty gadasz.
Akurat wszystko ma 6. 13 monet, 7 punktów do Franka i 5 punktów do Penny. Kolejna skrzynka, dalej nic nie ma. 12 monet, 6 punktów do Gina, 7 punktów do pana P.
I 3 klejnoty.
Tak. Szymon, powie coś. Mamy 15 monet.
Teraz Szymon.
6 punktów do Jessie.
5 punktów do Rozy.
Dobrze. I 4 gemy.
Klejnoty inaczej.
Nie pytajcie się, dlaczego mamy po rusku, ale po prostu po rusku mamy szczęście. No i mamy 12 monet. 6 punktów do Mortisa i 5 punktów do Kiełka. Teraz Paweł będzie mówił, a ja się muszę czymś zająć.
Dobra. Mamy 6 razy monetę. Plus 5 punktów do Maxa. I plus 5 punktów do Nani.
14 pieniędzy. Plus 5 do Piper. I plus 6 do Franka. 13 pieniędzy. Plus 7 mocy do Broka. I 7 plus 7 mocy do Maxa.
Szybko wróciłem, bo musiałem coś zrobić.
16 zł. Plus 5 do Franka.
Franka i plus 6 do Mortisa. Mam nadzieję, że nie kupiliście żadnych megaboxów za moje gemy.
2. Nie.
Dobra, to ma box.
Będziesz mógł obejrzeć ten film później.
No tak, i będzie miał na ciebie dowód. I 17 monet. 7 punktów do Shelly. No i 5 punktów do Bibi.
Ej, czemu nie wpada żadna postać?
17 monet. Kurde, ten film będzie... Ile on trwa? Już 4 minuty trwa. Dobra, 5 punktów do Colta. I 5 punktów do Leona.
I 4 klejnoty.
Plus 4 gemy. To może trochę przyspieszmy tempo. 14 monet, 7 punktów do Piper i 7 punktów do Tary.
13 monet, plus 6 do Barleya i plus 7 do Nani.
Tak.
I 4 klejnoty.
Tak. Teraz ja tutaj będę, bo tutaj mam mikrofon.
4.
No i mamy 14 monet.
4. Weź go pokój.
7 punktów do Broka.
Coś załatwię.
To załatwiaj.
Dobrze?
I 5 punktów do Jackie. Ej, czemu tam najpierw było więcej punktów?
Nie wiem.
Okej. 17 monet. 7 punktów do Naniego. I 5 punktów do Piper. Ej, znowu jest na odwrót.
No kurde. 15 monet. Plus 5 do Rozy.
Dobra, już szybko rób. Albo czekajcie, teraz robię cięcie. I otworzymy.
Jak będzie jakaś postać, to wam pokażemy.
Tak, pa. Ostatnia skrzynka dla Pawła.
O, czekajcie. Muszę się przygotować.
Przepraszam, że teraz było stuknięcie.
O, dobra, jak ty mówisz, że miałeś szczęście na tarze, to otwieramy.
I co będzie? To będzie 12 monet, 6 punktów do Karyla, no i 6 punktów do Rico. Za chwilę zaczniemy ze mną, tylko coś załatwię.
Mogę odblokować ci klejnoty? O, żeby nie było, odblokuję mu klejnoty. Pieniądze.
Wiecie co? W tym skrzynkach jest tak fajnie, że możesz, jak masz jakąś rzecz przed...
Czemu żeś odebrał monety?
Gdzie? Mam skrzynkę jeszcze, weź tą, blokuj tą skrzynkę jedną tam w górze. Dynamajka jeszcze nie odbieraj.
Niestety nie trafiłem.
Dobra, teraz ty otwieraj dalej.
Aha, niestety ocenianie mi się włączyło, przepraszam.
Dobra, otwieramy.
No i teraz ja otwieram, oczywiście zrobię cięcie, bo nie chcę was tym zanudzać. I jak będzie jakaś postać, to włączymy nagrywanie po prostu. No i co?
Do zobaczenia później.
Pa! No i ostatnia skrzynka. No i ostatnia skrzynka, jak mówiłem. Nic mi nie wpadło. Jak nie wiecie, to my mamy, nic nie trafiliśmy cały czas.
Teraz otwiera IC Suzy.
Teraz Szymon będzie otwierał. No i no oczywiście zastopujemy, żeby was nie zanudzać. Pa! No i ostatnia skrzynka Szymona, otwieraj.
Otwieraj.
Niestety nie ma.
Dobra, jak nie.
No i czekajcie, wszyscy razem otwieramy Dynamike'a. 3, 4.
3, 4.
No i Dynamike! Nowa postać, dziękuję bardzo. Brakuje mi tylko 7.
Zostawiajcie łapeczki w górę.
Mita!
Komentarze i subskrypcje.
No i posłuchajcie. Jeden like to jest jedno wyzdrowienie dla Kajtka.
Frytka.
Dla Kajtka.
No.
Wyzdrowienie. Jeden like to jest też jedna szczęśliwa Suzy.
Pocieszenie dla
I trzeci like to jest jedna frytka, która się turla po podłodze, więc jak będzie dużo...
Albo, a mam pomysł, jak będzie...
Czekaj, bo nagrywam już.
O dobra.
O nie, czekaj, ja nie nagrywam.
Ile będzie
Nagrywam.
Ile będzie lajków, tyle, jak będziemy dorośli, zamówimy tyle frytek. Ile będzie lajków.
O Jezu, ja to o tym zapomnę.
Okej?
Ale dobra. No i jedna frytka, no i jeden like, to jest jedna frytka, która się turla po podłodze, więc jak chcecie zobaczyć, ile frytek się turla po podłodze, to zostawiajcie łapeczki w górę. No i cześć!
I komentarze, i pytajcie się, co tam u nas. No, to cześć.
No i niedługo jest nowy film. Pa!